Za ekranem czeka świat, gdzie Marta z Matyldą wita was. Chłopaki, alpaki, śmiechu moc. W Alpiland dzień błyszczy jak noc. Zakręcone chwile, śmiech bez tchu. Codzienność tu ma bajkowy ruch. Wpadnij do nas, nie zwlekaj już. W Alpiland spełnia się vlogowy cud.
Cześć, czołem, kluski z rosołem. Dzień dobry. Słońce świeci, więc to musi być dobry dzień. U. Powiem wam, że aż się zupełnie inaczej wstaje, jak to słoneczko operuje. Czekajcie, naleję sobie trochę wody, bo mi się normalnie coś dzisiaj tak chce pić, że makarena. Słuchajcie, coś wam zaraz powiem. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Umyłam sobie wczoraj włosy tym szamponem. Dobrze go trzymam. I nie wiem, czy oni zmienili jakąś formułę, czy co oni zrobili z tym szamponem, ale powiem wam, że jestem w szoku, bo to mi dało taki efekt na włosach, jak normalnie toner. Naprawdę mocno i to powiem wam, umyłam dwa razy, ale nie trzymałam tego jakoś mega długo czy coś. Po prostu pod prysznicem napieniłam, umyłam się, spłukałam, więc to było ekspresem, a naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, bo ja pamiętam, o jakiś tutaj ubjudzony, pamiętam, że ten szampon to był taki średni, wiecie, ja go tak raz na jakiś czas w przypływie emocji kupowałam, ale jakoś nigdy nie byłam zadowolona z efektu, a tym razem, to mówię, nie wiem, oni coś musieli w nim zmienić, bo te włosy są naprawdę fajnie ochłodzone. Więc Joanna, no, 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 brawo, brawo. No i powiem wam, dzisiaj mi się tak śmiać zachciało, bo wiecie jaka jest najwi-, jaki, jaka roślina w domu to największy pijak? No bazylia. Podlewam jednocześnie bazylię, miętę, bo mam obydwie na parapecie. I ta mięta stoi, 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 a bazylia, ja ją codziennie rano podlewam i ona codziennie rano jest klapnięta. Potem jak ją, wiecie, trochę podleję, to ona szybko ożywa, ale no normalnie pijak pierwszej wody. Ja nie wiem, co się stało. I tak mi się przypomniało o tej mojej krzeczoty. O, wypiłaś wszystko. Mówię, dam mu pić chłopakowi. Zaraz w ogóle ucie-, uciekam do pracy.
Ale jeszcze tu parę rzeczy ogarnę, zanim sobie pójdę. No i y, co ja wam tu jeszcze miałam powiedzieć tak na szybko, bo ja wiecie, sto pięćdziesiąt tysięcy myśli. Aha, ten preparat. Powiem wam, że to jest naprawdę, kurczę, dość ciekawa sprawa. Bo tak do właśnie yy, mikrofali, do piekarnika, do przeczyszczenia, bo to odtłuszcza, czyli do przeczyszczenia blatów. Naprawdę spoko. Ja sobie wczoraj tym płytę normalnie tak przemyłam. Wiecie, że dziewczyny, to naprawdę daje radę. Czuć ocet, bo go czuć, to nie jest tak, że, że nie... No już, Boże. No już jesteś piękna, czysta i jeszcze drzesz się na mnie. No ja nie rozumiem. Czuć ocet, ale to nie jest tak, że czuć go jakoś mocno. Wcale nie. To zaraz szybciutko ten zapach się ulatnia i tak mówię, do sprzątania kuchni, do, do, do odtłuszczania to naprawdę porządny chyba produkt się będzie tutaj zapowiadał. Ale ja go jeszcze przetestuję. Tak czytam, czy tu... A, i można go używać też do odkamieniania. Aha, no i pisze, że jest bezpieczny do przygotowywania posiłków, czyli blaty, wszystkie inne rzeczy też tak. No i ten płyn. <laughs> Powiem wam, że to będzie mój drugi ulubiony płyn do mycia naczyń, bo tak właśnie mówię, zobaczcie, on jest taki wodnisty, więc mi się wydawało, że to taki sikacz będzie. Ale nieprawda, to jest bardzo fajnie skoncentrowany płyn, jak go tam trzepniecie na gąbkę, a też fajne, bo można spsikać od razu patelnię, jakieś takie... No jest to pomysłowa sprawa, to wam powiem, mi to się bardzo spodobało. Także, tylko bardziej mi się podoba ten pomarańczowy jak żółty, bo żółty tak takim cytrynowym ludwikiem, a ja nie lubię tego zapachu. Po prostu nie lubię tego zapachu i on mi tak nie bardzo, no ale spokojnie. Wykorzystamy, wykorzystamy. Idę ogarnąć jakieś śniadanko i komu w drogę, temu wrotki, jak to się mówi. Mam nadzieję, że chociaż trochę dzisiaj jest cieplej, bo z tego co patrzyłam, to ma nie być jakoś ciepło, ale ma świecić słoneczko, a to już jest na plus, moje drogie dziewczyny.
Także do pracy, rodacy. To jakie jest, każdy widzi i czy ono będzie, to wiecie, jak wróżyła babka na dwoje, cholera wie. W cieniu już jest tak zimno, ja wyskoczyłam tutaj, bo przypomniało mi się, chciałam go sobie dzisiaj kupić, ale nigdzie go nie było. Więc jutro pędzę do Roska, bo tam go kupowałam. Dziewczyny, kiedyś ja już Wam mówiłam, nie lubiałam tej firmy jak jasny kapelusz. Natomiast teraz powiem Wam, to już jest końcówka, już na raz nawet nie będzie. Ale powiem Wam to, co robi ten balsam brązujący, bo to jest balsam brązujący. On pięknie, delikatnie, ja go stosuję tak co drugi dzień. Nie stosuję go codziennie, bo boję się, żeby mi się za szybko to nie naciapało, żeby nie było plam. Natomiast nie robi żadnych plam, nic takiego. A to, jak pięknie nawilża ciało, jakie są nogi po nim. Słuchajcie, gładziutkie, delikatne, bo po samoopalaczu, ja mam też samoopalacz, który bardzo lubię i raz na jakiś czas przeplatam ten samoopalacz, ale po samoopalaczu ta skóra taka nie jest. Natomiast po tym to jest po prostu miód malinka i to trzynaście złotych, czy ile, naprawdę dobry produkt. No i drugi produkt, z którym się ostatnio przeprosiłam, bo wiecie co, ja zapomniałam w ogóle o nim, tak? Postawiłam go na półeczce w łazience i to jest peeling kwasowy do twarzy, tak? Dobrze mówię, kwasowy? Mm, tak. Przy skórach problematycznych, takich jak przebarwienia hormonalne, posłoneczne, potrądzikowe, zaskórniki, zapalenie, zapal, Boże, zapalne zmiany trądzikowe, coraz mniejsze te literki robią. Zawarte w składzie hydrooksydanty wykazują działanie keratolityczne, rozjaśniające przebarwienia oraz regulujące pracę gruczołów łojowych. Dziewczyny, jak zaczęłam robić dwa razy w tygodniu ten peeling, to powiem Wam, że zupełnie inaczej ta moja skóra odżyła. I pamiętam, jak byłam na kwasach w zeszłym roku i też mi laska powiedziała, że powinnam robić częściej, bo nawet jak ja sobie przyjdę na te kwasy tam jednorazowo, czy nawet dwa razy, to zbyt dużo jest tego martwego naskórka nagromadzonego, żeby to pykło, wiecie, po jednym razie. I tak teraz dostałam takiego olśnienia i powiem Wam tak, robię to zawsze wieczorem, bo skóra jest dość czerwona po nim. Mimo tego, że on mnie nie szczypie, nie piecze, ale gdzieś jakaś reakcja wchodzi. Natomiast rano, jak się budzę, oczywiście jakiś fajny kremik po tym.
Rano jak się budzę, to ta buzia wygląda zupełnie inaczej, makijaż się zupełnie inaczej trzyma, naprawdę. I tak właśnie mówię, muszę wam o nim powiedzieć, bo ja go kupiłam w Hebe, to jest firma Mesoboost. Ja z tej firmy cały rok używam y, kremu z retinolem pod oczy i bardzo go polecam. Wydajność tego kremu to jest taka, że ta firma to po prostu z torbami <laughs> chyba pójdzie, bo ja naprawdę używam i używam i używam i ten krem się nie kończy. Retinol jest też fajny, ale to jest naprawdę godne uwagi, bo fajnie tą buzię doprowadza, naprawdę fajnie. Ja teraz sobie go już tak postawiłam w łazience, żeby wiecie, tak mnie w oczy, żeby do mnie mówił i będę go stosowała dwa razy w tygodniu, tak jak jest zalecane, bo częściej nie ma co, bo to wiecie, też uwrażliwicie skórę, ale te dwa razy w tygodniu myślę, że naprawdę warto. Kralewno, a co ty robisz? O, jak coś pachnie. O, chyba sąsiadka kotlety smaży, co? Czy kiełbasę? Coś musi smażyć, bo ty tak normalnie niuchacza wystawiasz, że o... Matysia, chodź idziemy zobaczyć na czereśnie. Czy nam tam coś już wyrosło, wiesz? O Jezu, o Jezu, jakie to psisko normalnie męcone. Chodź, idziemy na czereśnie. Ja myślę, że w tym roku to ja będę największym szpakiem w tym domu. <laughs> Idę zobaczyć. Chociaż patrząc na pogodę, o, to ja nie wiem, czy to coś... W ogóle y, bardzo dużo ludzi mówi, że truskawki tak gniją. Wiecie co, one w, w ogóle nie tanieją, więc chyba tu jest jakaś racja, że jednak dlatego trzeba jeść póki są, bo coś mi się czuje, że one się szybko skończą i nie zdążą stanieć. Chociaż pomidory dzisiaj dziewczyny w Dino były po pięć złotych malinówki, więc wzięłam tych pomidorów sporo, bo no bo ja ogólnie lubię pomidory w sezonie i tak zamierzam sobie teraz pojeść. Nie, zielenina jak sto pięćdziesiąt. Nic tu jeszcze nie ma. Hmm. Ale mówię wam, moja czereśnia dojrzewa dopiero wtedy, kiedy inne już przestają owocować i wtedy wszystkie szpaki z całej wioski siedzą u mnie. No ale drzewo mamy duże, więc starczy dla wszystkich. Boże, jak cudownie w tym słońcu. Ale już w cieniu jest chłodno. Musiałam ubrać bluzę, bo tak zmarzłam. Chociaż dzień się trochę zrekompensował, bo powiem wam, że rano no to tak już trochę powątpiewałam. Natomiast tak już jak pojechałam do pracy, to ta pogoda się fajnie wyrównała. No i podobno ma być piękny weekend. Piękny mam na myśli ponad dwadzieścia stopni, u mnie chyba dwadzieścia jeden.
Więc ja akurat, czekajcie, dwadzieścia jeden to miało być chyba w, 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 w sobotę, a w niedzielę nawet dwadzieścia cztery. Ja mam w niedzielę wolne. Pięknie. Pięknie, cudownie. Już nie mogę się <laughs> doczekać. Wiecie co, idę zobaczyć, bo coś mi tam przyszło z Chińczyka. Idę zobaczyć, co to za cudawianki. Zaraz przymierzymy razem, co tam jest, ale najpierw jeszcze trzeba iść do Andusiów zobaczyć. Mówiłam wam ostatnio, że mi się bardzo podobają paski. Ale wiecie co, teraz dochodzę do wniosku, że jednak bardziej mi się podobają czarne rzeczy z białymi paskami niż białe rzeczy z czarnymi paskami. Chociaż to akurat jest mega fajne i oczywiście znowu te wyjściowe skarpety. Ale powiem wam, że jak się te buty nazywają? Matko, ja umrę i nie nauczę się tej nazwy. Espadryle. Tak mi się ostatnio te butki podobają, że autentycznie nie macie pojęcia. Takie szmaciaki fajne, wygodne. Mam jedne. Tylko że ja mam takie, wiecie, złote, więc one mi nie, do wielu rzeczy nie pasują. Ale dzisiaj będzie kreacja, do której na pewno spasują. Także wyobraźcie sobie, co ja tutaj wymyśliłam. Ale to naprawdę jest fajne. Zostawię wam linki pod spodem. Jak nie zapomnę oczywiście. A jak zapomnę, to piszcie, to wtedy dołożę, bo ja ostatnio, wiecie, wszystko robię tak w biegu, w biegu. Bardzo fajny, przyjemny materiał. <clears throat> No, oczywiście poliester, ale bardzo miły i delikatny. Także tak. A koszulkę wykorzystam do innych stylization. Dobra, idę teraz <clears throat> po co innego. Tada, tada. Patrzajcie. Jak się stoi, to jak spódnica. Tylko <clears throat> nie patrzcie na to, że to takie pogniecione, ale to jest tak lekkie, że to jest po prostu idealne na ciepłe dni i na lato, bo to jest taka cienizna. No i ma coś, co ja uwielbiam, bo powiem wam szczerze, ma kieszenie, więc dla mnie to jest od razu number one. Uwielbiam te spodnie. Ma pasek. Tu można sobie związać. Ja na razie mam to z tą koszulką, ale powiem wam, no świetne. Nie czujecie, jakby cokolwiek było na sobie, no tylko niestety wymaga prasowania. Ja mam jeszcze jedne takie w kolorze brązowym i nie ukrywam, że ten brąz chyba bardziej będzie taki, taki mła, no. Chociaż ten róż też jest niegłupi, wiecie, do czarnej koszulki, albo do białej, albo do jakiejś różowej takiej.
Mm? Ale jaki pognieciony. O Boże. Normalnie powinnam powiedzieć, że odpada, bo trzeba prasować, ale niestety większość tych letnich rzeczy trzeba prasować, dlatego swetry są zawsze górą. Chyba że ktoś lubi prasować, no ja nie, na, nie należę do takich ludzi. Ja prasuję, bo muszę. Jesteście tam jeszcze? Czy już, czy już uciekliście? Jak jesteście jeszcze, to teraz wiecie. Komentarz, kciuk w górę bądź w dół, to absolutnie bez różnicy. Jak jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to machasz to teraz. Już z góry dziękuję, dziękuję, dziękuję. I te będą moim zdecydowanym faworytem. I w ogóle dziewczyny, mam wrażenie, że one są większe jakby. A to jest dwupak. Te spodnie są w dwupaku. Ale ja w ogóle lubię takie brązy i uwielbiam takie kolory. I patrzcie, one nawet jak się tak stanie, to się wydają szersze. Nie no, one na pewno są szersze. Nie no, te to zdecydowanie. Znaczy szersze, one są jakby w ogóle większe. Nie, te spodnie mi się podobają. Nie wiem jak z tyłu, bo ja oczywiście jestem influencer roku. Robię, mierzymy, a potem oglądam rzeczy na filmach razem z wami. Także... Ale naprawdę te materiały tych spodni, dziewczyny, polecam wam, bo ja mam różne te spodnie. Mam je z lnu, mam je z wiskozy, mam je z poliestru, a powiem wam, te z takiego materiału nie mam, a już go lubię. Jest naprawdę mega fajny, taki, <laughs> i znowu to powiem, taki do latania na co dzień. Można z miotłą albo bez. Luzik, dobra, ostatnia kreacja. I lecimy dalej. Teraz to poleciałam, powiem wam szczerze, bo... Jaka mini, no patrzaj ta. No mam nadzieję, że tu nic nie widać, cholera. To ci dopiero. A po co ten sznur? Ależ... Nie, jak ktoś ma koty, to jest idealna kiecka. Słuchajcie, patrzcie. Widzicie? Sznureczki z takimi frędzelkami. <laughs> Ale czad. A może to się obwiązuje? No bo po co by był taki długi? No chyba tak. Czekajcie, to ja się nie będę jakoś tak... Nie no, ja myślę, że to... No mam stanik, sorry. Wystający, więc...
No powiem wam, na wakacje mega, bo taka, wiecie, firaneczka po prostu. Tu jest rozpierdaczek. Krótka taka haleczka pod spodem. Czekajcie, zajrzę, co ja tu mam. Tu biust spokojnie dużo większy jak mój wejdzie. No powiem wam, nie czuję tego. <laughs> Ni hu, tego nie czuję. Może dlatego, że ja mam w ogóle coś zakodowane w głowie, że te długie kiecki są nie dla mnie i nigdy w życiu nie chodziłam w długich kieckach. Dopiero jakieś chyba dwa lata temu kupiłam sobie pierwszą czy drugą i one do tej pory leżą w szafie. Tam raz może założyłam, ale tak mi coś nie bardzo. A w tym roku zamierzam przełamać to w sobie i zacząć trochę chodzić. Ale no patrzcie. Wiecie, jak ja teraz wyglądam? Jak biała, jak biała dama. Uuu, chociaż nie, beżowa dama. Albo jak smutne beżowe dziecko. Nie wiem, no jakoś nie jestem do tego przekonana. Chociaż jakby tak dżapany jakieś fajne, czy nawet boso pobiegał po plaży. Nie no. Dobra, koniec tego cyrku, moje drogie dziewczynki. Przebieram się w swój standardowy dres i lecę do chłopaków. Czy na kolację czekacie? Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilkę. O Jezu. Matkę zarzuca. O proszę. O proszę. <laughs> Jak tu wszyscy na kolację czekają. Nie, nie, nie. Klusek, chcesz jechać jutro do pracy? Chcesz jechać jutro do pracy? Miku? Jak tam? Klusek mówi, że nie, nie, nie. Że on nie jedzie. A ty lubisz jeździć, nie? A ty też lubisz. Alpaki, matko, jak to chcesz ich wziąć? Jak to chcesz ich wziąć? Zdrada. No czasem muszę wziąć innych. Nie tylko was. A wy już dzisiaj były, znaczy dzisiaj, wy już byłyście kilka razy, to odpoczynek trzeba wam zrobić. Normalnie pracocholicy. Miku.
Dobra. Pożegnamy się z chłopakami, z dziewczynami, a ja idę wam kolację przygotować, bo widzę, że wy już tutaj o, niecierpliwi, nie, nie, nie. To co, chłopaki? Trzeba łóżkiem pomachać. O, zmęczony ziewa, spać mu się chce. <laughs> Szafir nie wie, o co chodzi. Moi drodzy, pięknie wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się jutro. Cześć. Pa! Pa, pa, pa. Jeszcze nie pa? Nie, no ja już myślę, że pa.